Hello, hello! Dzień dobry moi kochani, witam was w dzisiejszym vlogu. Rozpoczynamy tego vloga od ogarnięcia troszeczkę mojego życia. Ogólnie w tym vlogu dzisiejszym, dzisiejszym dniu chciałabym się trochę przygotować na zbliżający się miesiąc. Ogarniam sobie teraz nieco w pokoju, ogólnie cała już się ogarnęłam, pomalowałam się, zrobiłam moją klasyczną poranną rutynę, ale stwierdziłam, że widzieliście to już tyle razy, że nie będzie was na pewno tak bardzo interesować. Dzisiaj też robimy coś mega, mega fajnego, ale jeszcze wam nie zdradzam. Włosy też sobie dopiero co rozpuściłam, więc mam taki busz dosyć duży, ale, ale to się wyrobi na spokojnie za niedługo. Ogarnijmy mój pokój, bo tutaj mam właśnie pościel. No i ogólnie chciałabym też, tak wiecie, z wierzchu trochę poogarniać, żeby wejść w ten miesiąc tak na świeżo. Bo ogólnie mój pokój był tak naprawdę sprzątany niedawno, także nie ma za bardzo, co wiecie, teraz myć kurzy, wycierać kurzy, myć podłogi, czy tam odkurzać, bo to serio było robione dosłownie wczoraj. Także akurat to sobie darujemy. Sobotni reset już był zrobiony, jeżeli chodzi o pokój, ale właśnie, no jak widać, troszkę się psuło, także nadrabiamy. Idę sobie tą pościel wynieść, bo w sumie może się ona lekko przewietrzy. Nie mam bladego pojęcia, kiedy wy widzicie tego vloga, ale ja w czwartek byłam u kosmetyczki, nagrywam go w niedzielę i miałam robione jakieś kwasy, jakieś... Nie mam bladego pojęcia, co miałam robione tak naprawdę, ale wiecie, takie rzeczy mega intensywne, więc moja skóra jest mega wysuszona, taka bardziej złuszczona. Wiadomo, że to jest dobrze, bo rzeczywiście to działa i efekty są później ładne, ale aktualnie mój makijaż, nie mogę na to patrzeć. W kamerze to wygląda jeszcze okej, ale ja podchodzę z, tak jakby, wiecie, bliżej do lustra, albo nie wiem, patrzę w telefonie się i to, jak to wygląda, ale dobra, to jest rzeczywiście trzyrazny proces. Najpierw musi być źle, najpierw musi być brzydko, później będzie pięknie. Przynajmniej taką mam nadzieję, tak się motywuję. Rzeczywiście już tak miałam nieraz, w sumie to już trzeci raz byłam na jakichś takich zabiegach właśnie, więc fajnie, cieszę się i mam nadzieję, że będzie rzeczywiście coraz ładniej. Ja sobie tutaj elegancko ogarnęłam łóżko, fotel. Nie mam ogólnie bałaganu w moim pokoju, ale stwierdziłam, że posprzątam sobie troszeczkę w garderobie, w biurku i w toaletce, dosłownie tak szybciutko, żeby mi to zajęło maks po prostu dziesięć minut. Niektóre ubrania są takie średnio poskładane i później pokażę wam paczuchę P R, które do mnie przyszły w ostatnim czasie, bo jest ich dużo, plus na niektóre jeszcze czekam, tak mi się wydaje, więc pokażę wam, bo jestem mega, mega zadowolona z nich, bo są super, jak zwykle. Ten powiedzmy taki makeover tej właśnie mojej garderoby robiliśmy w sumie dosyć dawno, na YouTubie to w ogóle było mega dawno. Robiłam to jakoś na początku, nie, pod koniec lutego. Teraz mamy kwiecień, tak naprawdę, kiedy wy to widzicie, także, <clears throat> przepraszam, także trochę jednak to się utrzymuje i cieszy mnie to, bo bałam się, że rzeczywiście będzie znowu taki sam bałagan, jaki był wcześniej, ale jest okej, na tyle, ile mogę, że tak powiem, sobie pozwolić na porządek, to jest ten porządek, z czego jestem mega, mega akurat zadowolona. Muszę się w ogóle też wybrać do galerii, czego mi się okropnie nie chce, bo jak myślę o tym, że mam jechać do tej szkoły tym pociągiem o godzinie siódmej On jest nawet wcześniej, przed siódmą. Później mam jeszcze siedzieć w tej szkole osiem godzin i jeszcze później iść po prostu do galerii przez całe miasto. To w ogóle mi się nie chce o tym nawet myśleć. Wiecie, ja bym mogła pojechać do galerii, nie wiem, w sobotę, ale mi się nie chce marnować tego dnia na łażenie po sklepach. I tak czekają te spodnie właśnie, aż się w końcu zwrócę i boję się, że minie mi ten termin, co jest bardzo możliwe, więc muszę się rzeczywiście spiąć z tym, żeby to jakoś ogarnąć. Wiecie, z jednej strony chyba mogłabym to wysłać, może to jest nawet darmowe, może to byłoby mądrzejsze, bo tak mówię, poszłabym do galerii sobie zobaczyć może coś ciekawego, może by coś było, chociaż w sumie nic nie potrzebuję, bardziej jakieś tam kosmetyki mi się pokończyły, co mogę też zamówić. Ja w ogóle już naprawdę lubię chodzić po sklepach, serio, bardzo mi to sprawia satysfakcję, frajdę, no może źle zabrzmi, no ale kumacie o co chodzi. Ale jakoś tak, nie wiem, jak mam tydzień szkolny i później mam tą sobotę, niedzielę, to w ogóle nie mam miejsca na takie rzeczy i tak w ogóle mi się nie chce, więc czekam, aż będę miała trochę luźniej, czy to będę miała właśnie te praktyki, czy już po zakończeniu roku będą te wakacje, no to na pewno wtedy sobie będę bardziej tam chodzić po tych sklepach czy coś, no ale aktualnie strasznie mi się tego nie chce robić. Kolejny miesiąc, a ja co? Ja znowu bez statywu. Wydaje mi się, że to jest coś, co im dłużej się nagrywa, tym ci ludzie przestają po prostu mieć coś takiego jak statyw. Tak samo jak na przykład zawsze oglądam Julię Machunik i ona też stawia tą kamerę na nie wiadomo na czym. Ja mam statyw, mam nawet dwa statywy, ale ten też nie odmawia mi posłuszeństwa. W tamtym już w ogóle się coś popsuło, ale to jest taki fajny, prosty, da się nim, że tak powiem, logicznie poustawiać to wszystko, no ale robi mi cały czas efekty i cały czas mi się po prostu ten ekran przekrzywia, bo cały czas on zjeżdża. Nastał ten czas, robimy P R haul. Ogólnie przyszła do mnie jedna rzecz i nie wiem, czy mogę wam ją pokazać, więc nie pokażę wam jej, bo nie chcę tutaj ryzykować, ale za chwilę zobaczycie tego efekty właśnie na YouTubie i to jest bardzo fajna rzecz, naprawdę mega jestem z niej zadowolona. A tyle teraz przejdźmy do rzeczy, których wam mogę pokazać. W piątek obudziła mnie przesyłka tajemnicza, w ogóle nie wiedziałam, że to dostanę i mamy tutaj paczuszkę od Bell w kolaboracji z Fog in the Garden. Ale ta kolekcja jest prześliczna, w ogóle szata graficzna jest naprawdę cudowna. Jest tutaj trochę tych kosmetyków, mogę wam je tutaj tak pokazać właśnie w tej takiej ulotce. Kolejna paczucha P R jest od Basic Lab, jest ona malutka, ale bardzo fajna. Słuchajcie, w środku mamy nowe maski, one naprawdę, za chwilę pokażę wam jej opakowanie. Tak się prezentuje ona tutaj, jest to taka klasyczna nawilżająca maska, akurat sobie wybrałam nawilżającą i dobrze, chyba dzisiaj sobie ją po prostu, słuchajcie, wieczorem zrobimy przed szkołą, nałożę taką grubą warstwę tej maski. Jak ona wygląda? Jest ona taka i wygląda mega, przypomina opakowaniem te kremy od Drunk Elephant, bo tutaj się naciska i ta maska nam wychodzi. Ja już sobie ją testowałam i serio jest bardzo, bardzo fajna. Tak ona się prezentuje. Ciekawa jestem właśnie, jak będzie mi się sprawdzać przy długotrwałym życiu. Nie wiem, czy tak się mówi. Nigdy nie testowałam kosmetyków właśnie od tej marki, więc ciekawa jestem w sumie czegoś innego. Następna paczucha jest od CeraVe, moja pierwsza paczucha od CeraVe i tutaj w środku dostałam nowość, która dopiero co tak naprawdę wyszła i jest to taka intensywnie nawilżająca emulsja. Też sobie ją już testowałam i jest bardzo, bardzo fajna. Testowałam sobie ją właśnie na ciele i bardzo fajnie nawilżyła moją skórę, fajnie się wchłoniła, ale to tak jak mówię, ja zawsze Wam polecałam kosmetyki od CeraVe, więc tutaj rzeczywiście nic się nie zmienia. Dostałam secik dresowy od Crystalland, prześliczny swoją drogą, za chwilę Wam go pokażę. Także prezentuję ich logo, a tutaj pokażę Wam nazwy na Insta, czy na przykład kod Q R. Dostałam taki brązowy secik dresowy, to jest ich nowa kolekcja, która jest właśnie dostępna od pierwszego kwietnia, jest też szary, jest też na pewno taki mega ładny bordowy. Ja wybrałam brązowy, on jest taki ciemny, czekoladowy, ale strasznie mi się podoba ten kolor, tutaj ma ono takie logo wyszywane. Mam też spodnie dresowe, ale one są złożone, już nie chcę sobie robić bałaganu w garderobie, więc tutaj macie gdzieś fotkę, Wam wkleję, jak w tym dresiku wyglądam, jest mega śliczny. Ta bluza, mam wrażenie, że będzie teraz moją ulubioną, szkoda, że nie ma innych kolorów, bo bym sobie też domówiła właśnie, czy innych kolorów takich, wiecie, jaśniejszych dla mnie. Tutaj ma na dole właśnie taki ściągacz, to jest moja pierwsza bluza z takim ściągaczem i serio ślicznie ona wygląda, przepięknie się układa. Nawet zastanawiałam się, czy by nie założyć sobie jej właśnie na to, na co dzisiaj idziemy, co jeszcze wam nie zdradzam, pewnie już widzieliście po tytule czy po miniaturce, ale w tym momencie jeszcze wam nie zdradzam tajemnicy, także proszę sobie nie spoilerować tytułem czy tam, wiecie, jakąś miniaturką. Jestem tak tutaj teraz z telefonem i stwierdziłam, że zrobię sobie na szybko taki reset tego telefonu. Bardzo często pytacie się mnie odnośnie właśnie nagrania What's on my phone. No, uważam, że to byłoby totalnie nudne, ale może kiedyś zobaczymy. Jak będzie jeszcze więcej filmów w wakacje, to możliwe, że coś takiego Wam nagram. Aktualnie tak się prezentują moje widgety, które... O, czekajcie, trochę Wam rozjaśnię ekran. W ten sposób prezentują się moje widgety, nie są one zbytnio interesujące i tak naprawdę już mi się dosyć bardzo znudziły, więc pozmieniam sobie to. Wprowadzę sobie troszeczkę świeżości do telefonu, nie wiem, zawsze jak mam ten telefon taki świeższy, dzieje się tam coś innego, to po prostu zawsze jakoś tak chce mi się żyć po prostu. Łatwiej mi się to wszystko w tym telefonie ogarnia, więc robimy sobie taki wiosenny telefon. Jak powiedziałam, że mają być zmiany, tak zmiany nastały. Słuchajcie, tak się prezentują widgety. Ta strona mi się jakoś tak może do końca nie podoba, zmieniłabym to leciutko, ale za to ta mi się już, słuchajcie, podoba. Tutaj stwierdziłam, że dam coś takiego, to jest jedyne, co było wielkanocne, takie ładne. Więc mamy jajka i po prostu krem Chanel, ale dobra. Nie skupiajmy się na tym. Po raz pierwszy zmieniłam sobie kolory, słuchajcie, tych emot, nie emotek, ikon aplikacji i uważam, że to serio wygląda w sumie dobrze. Dałam sobie taki delikatny kolorek, trochę podbeżowy. Szkoda, że nie zrobili jeszcze aktualizacji, w której mm, rzeczywiście te kolory są takie jaśniutkie, żeby to mi tak pasowało idealnie. Ale tak teraz patrzę, to uważam, że to wygląda mega dobrze, bo mamy tutaj beżową ikonkę, taką wiecie, w środku, tak jak na przykład mamy tutaj tapetę, a telefon wokół jest czarny, więc są też czarne tutaj elementy. No ale myślę, że zmieniłabym tutaj rzeczywiście tą pierwszą stronę, bo ta jest mega ładna, Ta już nieco mniej, ale i tak mimo wszystko mm, mi się to podoba. Tylko sobie to, słuchajcie, teraz zmodyfikowałam, jedenasta jedenaście. Mamy tutaj coś innego i tutaj coś innego i uważam, że już jest nieco lepiej. Nie będę też już tak... Nie no kurde. <laughs> To jest ładniejsze zdecydowanie, ale dobra, już przymknijmy na to oko. Uważam, że serio wygląda to dobrze. Mam świeżutką obudowę i myślę, czy sobie jej nie zmienić, tylko że nie będę miała tutaj tego czegoś, co będzie mi się przyklejać. Ale myślę, że w sumie nie będzie mi to aż tak bardzo przeszkadzać, bo jakoś nie korzystam z tego, więc zmienimy sobie również. W ogóle nie zwracajcie uwagi na to, że jestem brudna, tego się już nie da dobrać po prostu na tych spodniach. Więc myślę, że zmienimy sobie właśnie tego case'a, żeby było tak świeżutko. Chociaż słuchajcie, ja mam jeszcze takiego case'a, on by pasował w ogóle idealnie, ale nie, ja jestem, słuchajcie, na zawsze team przejrzysty case, bo uważam, że mimo wszystko po prostu te iPhony, iPhony są śliczne, jeżeli chodzi właśnie o to, w jaki sposób one wyglądają, więc założymy sobie nowego, przejrzystego case'a w porównaniu do tego starego. No jest trochę różnica, więc zakładamy nowy i od razu po prostu inna jakość korzystania z tego telefonu. No zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. Mam wrażenie, że ten tydzień dosłownie rozwalił trochę moje patrzenie na czas, jakkolwiek dziwnie to brzmi, ale dzisiaj mamy niedzielę. Wczoraj się czułam w sobotę, jakby była niedziela, dzisiaj się czuję, jakby była sobota, bo wczoraj nic nie nagrywałam, za to nagrywam dzisiaj, a e, najczęściej po prostu nagrywam dla was w soboty, więc teraz jest jakoś tak, nie wiem, dziwnie, plus też wychodzę z domu, to jest akurat rzadkością w niedzielę, bo w niedzielę często albo rzeczywiście jestem od rana gdzieś indziej, albo nie wychodzę z tego domu, ale fajnie, lubię. Lubię coś takiego, jak się zmienia, fajnie, też mega się cieszę, że wychodzę i mega mnie to jara. Nie wiem, którą mamy w sumie godzinę. O, mamy godzinkę dwunastą, tak naprawdę jedenasta pięćdziesiąt pięć. Także jeszcze mam dużo czasu, ale prawda jest tego typu, że za bardzo nie mam co robić, więc zrobiłam sobie herbatkę i wzięłam sobie iPada i stwierdziłam, że poplanuję sobie troszeczkę kontentu, który chciałabym wstawić w tym tygodniu. No i ogólnie poplanuję sobie też nieco jakieś tam kwestie szkolne, bo mam sporo rzeczy do nadrobienia, tak jak już wam mówiłam chyba we wcześniejszym jakimś tam vlogu szkolnym. Co ja chcę, aby nie patrzeć, ja tak naprawdę rok szkolny kończę w kwietniu, co jest dla mnie totalną abstrakcją. Wiadomo, mam później praktyki, ale też wiadomo, wtedy nie chodzić do szkoły, później mam jeszcze trochę czerwca, no ale nikt w czerwcu nie będzie myśleć, żeby, nie wiem, poprawiać jakieś oceny, także rzeczywiście wszystko, co chcę ogarnąć, chciałabym ogarnąć już w tym miesiącu. Powtórzę wam teraz na szybko, co mam do nadrobienia. Do nadrobienia mam kartkówkę z matematyki, dwa sprawdziany z W F u, zadanie z obróbki, informatykę, chemię, kartę pracy z hitu, prezentację z fotografii, list motywacyjny z wizu i lekcję prowadzoną z fizyki. Także troszeczkę tych rzeczy jest, troszeczkę się tych rzeczy zebrało, nie ma co ukrywać, ale dobrze, ogarniemy sobie to na spokojnie, jak nie my, to kto.
Siedzę sobie teraz w łazience i w sumie za jakieś dwadzieścia minut będę wychodzić, więc stwierdziłam, że zrobię sobie włosy. Nie wiem właśnie co bardzo co o tym myśleć, za chwilę wam pokażę to bardziej yy, w lustrze. Teraz na nie patrzę, to uważam, że one wyglądają spoko. Zobaczymy, czy będzie mi w nich wygodnie, ale ulizałam sobie je tak na po prostu lakier. Normalnie sobie je tam z tyłu związałam, mam też z tyłu klamrę, żeby ona mi tak podbiła tego kucyka i dwa zakręcone pasma z przodu sobie wyciągnęłam. Nie wiem, czy to wygląda dobrze, ale chyba, chyba już mi się nie chce z tym kombinować. I się jaram, sobie mogę wam powiedzieć, bo jadę na puppy jogę. Ja odkąd dowiedziałam się, że coś takiego istnieje, chciałam to zrobić, a to jest puppy joga z jamniczkami. Także mega się cieszę, ja w ogóle po raz pierwszy będę próbować jogi w innym miejscu niż w domu, no ale to nie chodzi o jogę. Ta joga to jest taki element dodatkowy. Mnie bardziej interesuje ta część puppy i to, że tam po prostu będą biegać małe jamniczki. Oczywiście zabieram was razem ze mną, bo chcę wam pokazać, jak to wygląda, ale no ja po prostu, jak ja zobaczę te psy, nie ręczę za siebie. Moja po prostu cuteness, agresja, to wyjdzie na inny level. Wy też tak macie, że na coś czekacie cały dzień, a później jak to nadchodzi, to po prostu jest panika, nie wiadomo co, nie mam czasu i tak naprawdę za chwilę będę wychodzić, za jakieś cztery minutki, ale to na spokojnie, mam jeszcze czas, pokażę wam. Zakładam ten top, miałam ćwiczyć w leginsach, ale przejrzałam jak było ciemno i to wyglądało lepiej, teraz nie wygląda za dobrze, więc założyłam sobie moje um, beżowe dresy i na to wsadzam jeszcze sobie do torby, słuchajcie, ten sweter, który widzieliście wcześniej i mam w razie czego leginsy. Biorę też kosmetyczkę, mam tutaj mgiełkę, dezodorant, konturówkę do ust, pomadkę i puder. Tak się prezentują te dresy, to są te takie beżowe z Zarki, a top jak coś to jest taka mikrofibra a la Skims z H M u. Musiałam się przed chwilą upewnić, czy mam spodnie na dobrą stronę założone, także manifestujmy, że tak jest, bo nie wiem. Dzień dobry, witam się z wami już z samochodu. Mamy, słuchajcie, godzinę trzynastą pięćdziesiąt, jedziemy na jamniczki. Będziemy za jakieś dziesięć minut, także idealnie. Jestem mega podekscytowana w ogóle. Dojeżdżamy, słuchajcie, na miejsce. To jest praktycznie w tym samym miejscu, do który, w którym chodzę do ortodonty. I mega jestem ciekawa w sumie, jak to będzie wyglądać. Oczywiście zabieram was ze sobą, nie kamerę, a telefon, ale coś tam co nieco wam na pewno pokażę. Swoją drogą też na pewno nagrywam dla was właśnie TikToka z tego wszystkiego, także możecie sobie obczaić mojego Instagrama oraz TikToka. Linki macie w opisie, a my już dojeżdżamy na miejsce i lecimy na jamniczki.
O, bateria się wyczerpała, ja się chciałam wypowiedzieć akurat. Ale mam wrażenie, że się nauśmiechałam za cały tydzień. Biznes!
Ups.
Dogoterapia.
Będziesz miał coś pan.
Zapisy już u mnie na Instagramie. Mega były słodkie. Takie maluszki, bo to były miniaturki, a jo, same nie Jorki, co to było? Jamnik. Jamnik sam jest miniaturek. To były takie małe. Jestem już w domu, wróciłam, za chwilę wam opowiem trochę więcej, ale zrobiłam sobie teraz na szybko obiad. Dobra, może nie wygląda to najlepiej, gdyby może tego serka nie było, wyglądałoby to zdecydowanie lepiej. Mamy tutaj sałatę, marchewkę, do tego zrobiłam sobie trochę tego sosu, resztkę tuńczyka dosłownie w tym miejscu. Mamy tutaj ten serek, który w sumie jest główną <laughs> atrakcją tutaj i dorzuciłam takie chlebki. Nie miałam w ogóle nic tak naprawdę do, co do zrobienia. Myślałam nad jakimś makaronem, ale nie mam ani koncentratu, nic z tego typu, więc mamy coś takiego. Najważniejsze, że jest. Wydaje mi się, że będzie dobre, bo wszystko stąd lubię. Także ja sobie teraz będę jadła. Oglądała zdjęcia jamniczków. I jak zjem, to zrobię wam update'ik i będziemy ogarniać inne rzeczy. Przeżyłam dosłownie w tym momencie jakiś szok i to jest normalne i ludzie po prostu za każdym razem mówią to samo i pewnie nawet wiecie, co ja powiem. Ale chodzi mi o to, że mamy dziewiętnastą, a jest jasno. Czy wy to widzicie? Nie chcę wam pokazywać więcej, no bo wiadomo, widok z okna, ale nie wierzę w to po prostu. Cały czas chodzi mi po głowie po prostu ta psia joga. To mi dało tyle szczęścia. Naprawdę mega fajnie było, serio polecam wam. Jeżeli macie taką możliwość, macie taką możliwość w waszym mieście, to koniecznie się wybierzcie, przetestujcie sobie to, bo to jest serio bardzo fajne. Będę się teraz pakować do szkoły. Mega się cieszę, że nagrywam dzisiaj dla was tego vloga, bo mam wrażenie, że serio dużo fajnych rzeczy się wydarzyło i jest to jedna z lepszych niedzieli, jaką miałam od naprawdę dawna. Jeżeli chodzi o niedzielę, które zostawałam w domu oczywiście, bo jak gdzieś wyjeżdżam, to jest super, ale jak siedzę w domu w niedzielę, to nic nie nagrywam i jakoś tak, nie wiem, nudzi mi się, więc moim postanowieniem teraz na wiosnę jest to, aby wprowadzić sobie takie fajne niedziele, aby nie tyle co wychodzić, bo ja wychodzę na jakieś spacery czy coś, ale po prostu, żeby robić coś takiego, co rzeczywiście umila mi tą niedzielę, umila mi, słuchajcie, ten tydzień. W takim razie ja lecę robić to, co mówiłam wam już wcześniej, a wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Buziaki, dajcie znać, co sądzicie o tego typu vlogach. Widzimy się już za tydzień. Pa, pa!